Top 3, które dyskwalifikują Twoją działkę przed budową domu jednorodzinnego. Pierwszy. Dostęp do drogi publicznej. Jeżeli Twoja działka nie ma dostępu drogi publicznej przez szerokość co najmniej 5 metrów, nie jesteś w stanie uzyskać pozwolenia na budowę. Możesz obejść ten krok, uzyskując służebność przejazdu przez działkę sąsiada. 2. Media. Woda, kanalizacja i prąd. To trzy rzeczy, które musisz spełnić, uzyskując pozwolenie na budowę. Owszem, jeżeli nie ma wodociągu ani sieci kanalizacyjnej, możesz wnioskować o wybudowanie studni bądź przydomowej oczyszczalni ścieków. 3. Niezgodność przeznaczenia działki z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego bądź odmowna decyzja wniosku o warunków zabudowy. Jeżeli Twoja działka ma inne przeznaczenie niżeli to, które jest w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, albo mimo odwoływania się otrzymałeś odmowną decyzję o warunkach zabudowy, Twoja działka jest zdyskwalifikowana, jeżeli chodzi o budowę Twojego wymarzonego domu. Jeżeli chcesz więcej takich tipów, koniecznie zaobserwuj profil.